Szanowna Pani Marszałek, Panowie Posłowie, Szanowni Państwo, ta nasza konferencja odbywa się w tym czasie nie bez powodu. Wiemy bowiem, że w trzecim, czwartym kwartale bieżącego roku Ministerstwo Zdrowia ma zdecydować o rozstrzygnięciu powtórnie ogłoszonego konkursu, w ramach którego mają zostać rozdzielone środki finansowe z Funduszu Medycznego na onkologię. Przypomnę Państwu, że w ramach pierwszej edycji tego konkursu, unieważnionego w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez byłą panią minister zdrowia Izabelę Leszczynę, z powodu, jak argumentowała, przedłużającej się kontroli C B A, dwa podmioty z Podkarpacia, a mianowicie Szpital Uniwersytecki w Rzeszowie oraz Podkarpackie Centrum Onkologiczne w Brzozowie, były beneficjentami tego pierwszego konkursu. Szpital Uniwersytecki otrzymał dofinansowanie w kwocie trzystu milionów złotych, zaś szpital w Brzozowie otrzymał sto czterdzieści siedem milionów złotych. Niestety, pomimo dwóch lat upływu od momentu rozstrzygnięcia pierwszej edycji tego konkursu, umowy o dotacje dla tych podmiotów nie zostały podpisane, a sam konkurs, tak jak już to powiedziałam, został unieważniony. W następstwie tego pani minister Leszczyna zdecydowała o ponownym ogłoszeniu tego konkursu z przeznaczeniem dla podmiotów leczących pacjentów onkologicznych i ten konkurs zakładał, że do piętnastego lipca bieżącego roku można składać wnioski o dofinansowanie. W ramach tego konkursu oba podmioty podkarpackie, a więc Szpital Uniwersytecki w Rzeszowie oraz Szpital w Brzozowie, złożyły swoje wnioski aplikacyjne, jeden i drugi aplikując o kwotę trzystu milionów złotych. Po spotkaniu z rektorem uniwersytetu oraz dyrektorem Szpitala Uniwersyteckiego w ubiegłym tygodniu wiemy, że te wnioski obecnie podlegają ocenie. Problem w tym, że dzisiaj, pomimo że kwota przeznaczona na realizację tego konkursu wynosi cztery i pół miliarda złotych, to wartość wniosków, które wpłynęły w ramach tego konkursu w terminie, to jest dziewięć miliardów złotych. I my zwracamy się z gorącą prośbą przede wszystkim do nowej pani minister zdrowia, do osób oceniających w ramach tego konkursu, jak również do polityków koalicji rządzącej, zarówno z Platformy Obywatelskiej, z P S L u, z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, z gorącym apelem, aby zechcieli wejrzeć na potrzeby pacjentów onkologicznych z Podkarpacia i przyznać środki finansowe zarówno dla podmiotu rzeszowskiego, dla Szpitala Uniwersyteckiego, które Centrum Onkologiczne chce realizować jako pierwszy segment budowy Szpitala Uniwersyteckiego w Podrzeszowskiej Świlczy, jak i dla podmiotu w Brzozowie. Jest to bowiem niezwykle ważne dla pacjentów z Podkarpacia, którzy leczą się w obu tych, tych placówkach. Warto podkreślić, że dzisiaj te placówki, jako szpitale o poziomie trzecim referencyjności, tak naprawdę zabezpieczają usługi nie tylko dla pacjentów z naszego regionu, ale także ze sporej części całego naszego kraju. Liczba pacjentów onkologicznych wzrasta i bardzo ważny jest czas świadczenia usług. A na skutek braku potrzebnych inwestycji, a czas od momentu przyznania pierwszej dotacji, która została unieważniona, wynosi już przeszło dwa lata, to potrzebne inwestycje o te dwa lata są opóźnione i w efekcie niestety to powoduje także opóźnienie w terminie realizacji i dostępności usług dla pacjentów, którzy nie mają czasu, aby czekać. Więc gorąco apelujemy, aby oba podmioty miały szansę na realizację swoich inwestycji, gwarantując szybszy, pełniejszy i w nowym standardzie dostęp do usług medycznych. Zwracam tutaj szczególną uwagę na Szpital Uniwersytecki, dlatego że po pierwsze lokalizacja oddziałów onkologicznych w Szpitalu Uniwersyteckim w Rzeszowie dzisiaj jest posadowiona w obiektach, które wymagają remontu, ale po drugie to jest także bardzo ważne, aby w nowej lokalizacji powstał obiekt odpowiadający standardom leczenia dwudziestego pierwszego wieku, dlatego że już po dziesięciu latach istnienia Wydziału Lekarskiego kształcimy lekarzy, którzy wymagają nowych miejsc specjalizacyjnych i tego, aby w dobrych warunkach móc rozwijać medycynę, podkreślam, na poziomie medycyny dwudziestego pierwszego wieku także w naszym regionie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Zapraszam pana posła Tadeusza Chrzana.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, myślę, że nikogo z mieszkańców Podkarpacia nie trzeba przekonywać, jak ważne są inwestycje w infrastrukturę ochrony zdrowia. Myślę, że każdy mieszkaniec Podkarpacia zdaje sobie z tego sprawę, że te dwa ważne ośrodki onkologiczne, czyli ośrodek w Brzozowie i ośrodek w Rzeszowie, są niezmiernie ważne dla Podkarpacia. Dzisiaj, Szanowni Państwo, oto mamy taką sytuację, że niestety wielu mieszkańców Podkarpacia musi leczyć się poza Podkarpaciem. Co się z tym wiąże? A wiąże się to właśnie z tym, że środki, które tak naprawdę, którymi dysponuje Podkarpacki Oddział Narodowego Funduszu Zdrowia, niestety wypływają poza Podkarpacie. Kolejny aspekt to jest to, Szanowni Państwo, że jak wspomniała pani poseł Ewa Leniart, kształcimy na Podkarpaciu lekarzy. Kształcimy lekarzy i to jest dopiero pierwszy etap kształcenia. Tak naprawdę potrzebne są nam Mocne ośrodki, w których będziemy mogli specjalizować tych lekarzy, naszych lekarzy z Podkarpacia, którzy później będą dbać o nasze zdrowie. Stąd też, Szanowni Państwo, wydaje się, że mieszkańcy Podkarpacia są przekonani, że te inwestycje są niezmiernie ważne, że o te inwestycje jeszcze zarządu premiera Mateusza Morawieckiego zadbaliśmy, bo tak jak pani poseł powiedziała, te środki były po rozstrzygniętych konkursach przeznaczone na rozwój zarówno szpitala akademickiego, jak i też szpitala w Brzozowie. Dzisiaj niestety wydaje się, że trzeba przekonywać polityków obecnej koalicji trzynastego grudnia, że te inwestycje właśnie tutaj na Podkarpaciu powinny być zrealizowane, żeby dorównać innym regionom Polski, jeżeli chodzi o jakość i ilość świadczonych usług medycznych. Stąd też dzisiejszy apel do polityków Platformy Obywatelskiej, do polityków Trzeciej Drogi i P S L u. Szanowni Państwo, zauważcie, że mieszkańcy Podkarpacia o tym wiedzą, ale myślę, że i dla Was ta wiadomość jest niezbędna i bardzo ważna. Podkarpacka Służba Zdrowia oczekuje na inwestycje, Podkarpacka Służba Zdrowia oczekuje na nowe inwestycje infrastrukturalne.
Dziękuję. Zapraszam pana posła Fryderyka Kapinosa.
Szanowni Państwo, jak już moi koledzy powiedzieli, to ta inwestycja w Świlczy, ten nowy szpital uniwersytecki, budowa ma wymiar bardzo ważny dla, jako wymiar akademicki, po, ponieważ będą tam mogli się kształcić studenci, pracownicy naukowi będą mogli badania przeprowadzać. Ja tutaj powiem kilka cyfr. Jeżeli są przeprowadzane badania i w tamtym roku jest zrobiony taka notatka, z której wynika, że przez Ministerstwo Zdrowia, że na sto tysięcy mieszkańców na Podkarpaciu przypada dwieście dziewięćdziesiąt lekarzy. W Mazowieckim na sto tysięcy lekarzy przypada pięćset osiemdziesiąt lekarzy. Średnia to jest trzysta sześćdziesiąt lekarzy na sto tysięcy mieszkańców. My mamy połowę mniej lekarzy na Podkarpaciu niż w Mazowieckim. Do średniej krajowej brakuje nam siedemdziesiąt lekarzy na sto tysięcy mieszkańców Podkarpacia. Więc, że dzisiaj mówiliśmy tutaj też, że dwadzieścia pięć lat obchodził kierunki medyczne na Uniwersytecie Rzeszowskim, dziesięć lat kierunek lekarski i z tych lekarzy, którzy studiują tutaj i kończą medycynę, Na Uniwersytecie Rzeszowskim w Rzeszowie siedemdziesiąt procent zostaje na Podkarpaciu. Czyli jeżeli kończy stu pięćdziesięciu, to około stu zostaje na Podkarpaciu. Więc żebyśmy doszli do średniej krajowej na sto tysięcy lekarzy, musi minąć kilkanaście lat. Musi minąć kilkanaście lat, żebyśmy doszli do średniej. A przecież my mamy ambicje, żebyśmy byli dużym, y, jesteśmy ważnym województwem i chcemy, żebyśmy byli ponad tą średnią, bo skoro Mazowiecki ma pięćset osiemdziesiąt lekarzy na sto tysięcy mieszkańców, my mamy dwieście dziewięćdziesiąt, bo ja już to drugi raz powtarzam. Więc ważne jest, żeby ci lekarze i wszystkie studenci, którzy studiują tu na różnych kierunkach medycznych, mieli doskonałą bazę do kształcenia. A to tylko można zrobić, budując właśnie ten szpital uniwersytecki w Świlczy. Fundusz medyczny, który właśnie na taki cel jest przeznaczony, jest zamrożone są te pieniądze, bo te pieniądze powinny pracować. Dwa lata, trzysta milionów złotych przecież było przyznane już dwa lata temu, już powinny być mury budowane, już może powinny już być tam pacjenci leczeni, a te unieważnienie przez minister Leszczynę to naprawdę było bardzo złym działaniem Ministerstwa Zdrowia. Więc apeluję tutaj, jak już moi poprzednicy, koledzy, pani poseł Leniart i pan poseł Chrzan, ale myślę, że wszyscy posłowie z klubu Prawa i Sprawiedliwości z Podkarpacia mówią tym samym głosem, żeby wszyscy posłowie przyczynili się do tego, żeby te środki trafiły do Brzozowa i do Szpitala Uniwersyteckiego w Rzeszowie. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam panią marszałek Małgorzatę Jarosińską.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo posłowie. Dla samorządu województwa podkarpackiego dobra baza e, dotycząca sektora ochrony zdrowia jest niezwykle ważna i istotna. Już w dwa tysiące dwunastym roku została podjęta deklaracja o współpracy tworzenia kierunków medycznych właśnie tutaj na Podkarpaciu w Rzeszowie. Podpisano porozumienie pomiędzy marszałkiem, wojewodą, rektorem, prezydentem miasta Rzeszowa i to tak naprawdę zapoczątkowało całą machinę, która została uruchomiona. Bo przecież nasze podkarpackie szpitale otworzyły się na studentów, którzy mogą szkolić się, podpatrywać najlepszych i zdobywać swoje najlepsze kwalifikacje właśnie w naszych podkarpackich szpitalach. To również stabilność finansowa, bo to przecież nikt inny jak samorząd województwa podkarpackiego poręczył kredyt restrukturyzacyjny na rzecz szpitali w kwocie ponad czterystu milionów złotych, co dało im płynność i stabilność finansową. To również inwestycje, szanowni państwo. Tylko od dwa tysiące dziesiątego roku ponad miliard złotych zostało zainwestowanych z budżetu województwa podkarpackiego w system ochrony zdrowia, w inwestycje, w poprawę warunków leczenia w podkarpackich szpitalach, również w szpitalu uniwersyteckim. Podjęto również decyzję o tym, aby w dwa tysiące siedemnastym roku szpital na Chopina całą infrastrukturę, budynki, nieruchomości, sprzęt przekazać na rzecz Uniwersytetu Rzeszowskiego, tak aby mógł się ten szpital stać szpitalem uniwersyteckim. Wartość tych działań to ponad trzysta milionów złotych. Więc dzisiaj, szanowni państwo, również środki europejskie pracują na rzecz rozwoju Uniwersyteckiego Szpitala. Sam szpital Chopina pozyskał kwotę ponad stu sześćdziesięciu siedmiu milionów złotych dofinansowania ze środków europejskich. Dodatkowo w ramach programu regionalnego dla województwa podkarpackiego Uniwersytet Rzeszowski w szeroko rozumianą, w szeroko rozumiany sektor medyczny pozyskał kwotę stu trzydziestu milionów złotych. To pokazuje, że ponad dwa miliardy złotych w przeciągu ostatnich piętnastu lat zostały zainwestowane właśnie w ten sektor. I dzisiaj projekt, który został wybrany do dofinansowania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku o wartości trzystu milionów złotych dofinansowania, dzisiaj ponownie złożył swój wniosek, dzisiaj ponownie jest oceniany, dzisiaj ciągle nie ma decyzji dotyczącej możliwości jego realizacji. A tak jak już zostało to wcześniej wspomniane, wszyscy doskonale wiemy, jak ważny jest to obszar, jak ważny jest to sektor. I przez dwa lata można było już bardzo wiele w tym obszarze zrobić i zrealizować. Dlatego również jako samorząd województwa podkarpackiego zwracamy się z gorącym apelem o to, aby ten projekt, tak jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otrzymał wsparcie, również w tej chwili, w tym rozdaniu środków finansowych mógł to wsparcie otrzymać i mógł realizować swoje działania, uzupełniając te działania, które są podejmowane ze strony samorządu województwa podkarpackiego jako inwestycje w sektor ochrony zdrowia, w bezpieczeństwo mieszkańców. A dzisiaj nasze sąsiedztwo, bezpośrednie sąsiedztwo z Ukrainą pokazuje, jak ważne są to i potrzebne działania, abyśmy mieli bardzo dobrą bazę dotyczącą możliwości ratowania życia, zdrowia nie tylko mieszkańców województwa podkarpackiego, ale wszystkich, którzy tutaj do nas trafią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Teraz, szanowni państwo, będzie możliwość zadania pytania. Bardzo proszę.
Jeśli chciałem, bo Państwo tutaj mówicie o tej drugiej edycji konkursu, e, czy my, czy Państwo wiecie dokładnie, e, co spowodowało, że ta pierwsza edycja konkursu z Funduszu Medycznego, gdzie Brzozów dostał sto czterdzieści chyba siedem, a Rzeszów trzysta milionów, została unieważniona, bo tam się mówiło o tej kontroli C B A, ale czy coś z tej kontroli wyszło? Czy, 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 czy Państwo wiecie?
Nie wiemy, jakie były ustalenia ostateczne kontroli C B A. Nawet nie wiemy na dzień dzisiejszy, czy ona ostatecznie się zakończyła po tych dwóch latach trwającej kontroli. Wiemy natomiast, że prawdopodobnie pani minister Leszczyna, nie wiem, czy to jest dobre sformułowanie, pożyczyła środki finansowe z Funduszu Medycznego z przeznaczeniem na zapłatę szpitalom powiatowym oraz innym szpitalom za nadwykonania za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ja na Komisji Zdrowia, kiedy był dyskutowany wykonanie planu finansowego Narodowego Funduszu Zdrowia za rok miniony, zadałam pytanie przedstawicielom Ministerstwa Zdrowia oraz Narodowego Funduszu Zdrowia, czy rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce oraz czy środki finansowe na Fundusz Medyczny zostały zwrócone. Nie otrzymałam odpowiedzi, ale mam nadzieję, że rzeczywiście tym razem ogłoszony konkurs zostanie sfinalizowany. Podkreślam, czasu straconego na niezrealizowane inwestycje i pacjentów, którzy nie doczekają tej inwestycji, nie zwróci już nikt.